Panuje taki stereotyp, że osoba w kryzysie bezdomności, zwłaszcza młoda, to jest albo alkoholik, albo narkoman, albo jakiś po prostu wandal. My się znajdujemy w Fundacji Po Drugie. Moja rola jako asystentki osoby w kryzysie polega na tym, aby wspierać właśnie młodego człowieka, który do nas przychodzi i potrzebuje pomocy. Jesteś głodny? Do takich załóżmy, że właśnie trzeba załatwić coś prawnie, trzeba znaleźć pracę, trzeba znaleźć mieszkanie. Asystent osoby w kryzysie jest taką osobą, która właśnie pomaga przejść przez te kroki, przez tą drogę właśnie młodemu człowiekowi, żeby on się w tym nie pogubił, bo w gruncie rzeczy tego jest sporo. Układamy również takie indywidualne plany działania z podopiecznymi. To są takie plany, które po prostu układamy co tydzień i sprawdzamy to co tydzień, jakby uwzględniamy w nich to, co taki podopieczny musi właśnie zrobić przez ten tydzień. Dysponujemy pomocą psychologiczną, prawniczą, doradcy zawodowego mamy również, mamy pedagogów, mamy terapeutę uzależnień i prowadzimy program mieszkań treningowych. Możemy właśnie jakby zakwaterować podopiecznego, który nie ma gdzie mieszkać, ani spać, ani powiedzmy się myć, tak? Żeby do nas przyszedł do takiego mieszkania i tam zaczął tak naprawdę już takie życie, nie bez powodu mieszkanie treningowe, tak? Czyli taki trening samodzielności w takim mieszkaniu, za takie mieszkanie należy płacić, w takim mieszkaniu są zasady, których trzeba przestrzegać, jest podpisywany regulamin, jest podpisywana umowa na to mieszkanie z podopiecznym. To jest już życie, tak wygląda życie i zaraz będzie to samo, tylko że już nie przy naszej pomocy, ale na własną rękę, bo właśnie do tego dążymy, żeby ta osoba się usamodzielniła. Widzimy, załóżmy, młodego chłopaka, nie wiem, na oko lat 22, o godzinie 4 nad ranem w autobusie i on sobie śpi. I nie wiem, pierwsze co myślimy, przynajmniej ja tak zawsze miałam, to jest, a pewnie wraca z imprezy, załóżmy, tak? I sobie odsypia i koniec. Natomiast tak naprawdę mało osób myśli o tym, że ten chłopak może właśnie śpi w tym autobusie, bo to jest jedyne miejsce, w którym on uważa, że może spać, ponieważ jest bezdomny. Problem jest w tym, że trudno jest rozpoznać młodzież w kryzysie bezdomności, ponieważ te osoby wcale nie odstają od społeczeństwa. Mamy miesięcznie, tak nawet potrafi być, że kilkanaście osób w trakcie miesiąca nowych przyjdzie. Zaczyna się od tego, że załóżmy podopieczny taki nasz już wychowywał się w rodzinie dysfunkcyjnej, gdzie były używki, gdzie była przemoc, gdzie był brak miłości. Zdarzają się u nas takie przypadki, prowadzimy mieszkanie też dla osób LGBT, więc też więcej takich ludzi do nas zaczyna przychodzić i też bardzo często zdarzają się przypadki, że po prostu zostali wyrzuceni z domu ze względu na swoją orientację. Do widzenia, masz 18 lat, jesteś dorosły, radź sobie, bo nie akceptuję tego, że jesteś nie wiem, załóżmy gejem. Ludzki umysł ma to do siebie, że się adaptuje do trudnych sytuacji. Jeżeli taka osoba po prostu się zaadaptuje do sytuacji, w której jest w kryzysie bezdomności i zaczyna sobie w tym kryzysie jakby całkiem dobrze radzić, na przykład wie, gdzie pójść po jedzenie, wie, gdzie pójść po ubranie, wie, gdzie się umyć, ale to nie jest takie życie, które powinno być, tak? Życie powinno się kręcić wokół zupełnie czegoś innego. Najlepszą pomocą to jest po pierwsze dać informacje takie naprawdę przydatne, gdzie taka osoba może pójść. Jeżeli na przykład nie mamy takiej wiedzy, wystarczy sprawdzić w internecie, to wyskoczy. I oczywiście, no, jeżeli widzimy, że to jest osoba w potrzebie, dać te kilka złotych nawet na bułkę albo kupić tą bułkę, to w ogóle nie jest jakieś tam, że tego się nie robi, tak? Bo często na przykład, nie wiem dlaczego, ale słyszę, że nie można dawać osobom, które proszą o pieniądze, tych pieniędzy, tak? Bo one je przepiją, bo coś tam. No ale jeżeli podchodzi do nas młody człowiek i pyta, czy można mu kupić kanapkę za 2 złote, no to kupmy mu tę kanapkę, jeżeli mamy możliwość. Panuje taki stereotyp, że osoba w kryzysie bezdomności, zwłaszcza młoda, to jest albo alkoholik, albo narkoman, albo jakiś po prostu wandal, który nic nie robi, tylko demoluje miasto i chodzi do więzienia, wychodzi z więzienia, wraca. Czasem są to osoby, które na przykład studiują, tak? Mamy u siebie aktualnie na pewno jedną dziewczynę, która studiuje, ona właśnie obroniła pracę swoją licencjacką i teraz jest na magisterce. Mieliśmy też drugą dziewczynę, która studiowała z kolei na Politechnice, więc bardzo fajna sprawa.
Zostałam młodą mamą jeszcze przed ukończeniem 18 roku życia. Zostałam tu skierowana przez kuratorkę, ale wcześniej miałam jeszcze kontakt z fundacją, jak byłam w ośrodkach wychowawczych. No i w końcu wpadłam, żeby przyjść tutaj. <laughs> No i zaproponowali mi mieszkanie treningowe. I jutro dostanę klucze i się wprowadzam.
Do fundacji trafiłam przez dziewczynę, która razem ze mną była w ośrodku interwencji kryzysowej w Warszawie. Tam dowiedziałam się, że jest taka fundacja i wtedy też byłam w takim mega kryzysie, że nie miałam nawet rzeczywiście co zjeść. Przez 4 dni praktycznie o wodzie byłam, a ośrodek interwencji kryzysowej nie zapewnia jedzenia. Więc zadzwoniłam wstępnie tylko żeby się posilić, ale zaprosili mnie tutaj na rozmowę, gdzie opowiedziałam swoją historię i po 3 dniach już trafiłam na mieszkanie treningowe. W wieku 17 lat opuściłam swój dom i związałam się też z takim partnerem, który po czasie też zaczął stosować wobec mnie przemoc, ale też były właśnie tam narkotyki i alkohol. Mnie na szczęście to ominęło, to uzależnienie, chociaż było też, tak sądzę, bardzo blisko. I po jakimś czasie udało mi się, można powiedzieć, Uciec od tamtego partnera i co równało się z tym, że wylądowałam na ulicy. Fundacji ogólnie, fundacji, zresztą to pewnie widać, jak tylko o tym myślę, to od razu uśmiech mi się pojawia na twarzy, bo tu to było pierwsze miejsce, w którym poczułam, że rzeczywiście ktoś we mnie wierzy, że nie jestem po prostu takim wyrzutkiem i dnem społeczeństwa. I pamiętam swój pierwszy dzień w fundacji, kiedy siedziałam zestresowana i czekałam na rozmowę, a pani Agnieszka, prezeska, podeszła do mnie, spojrzała mi głęboko w oczy i powiedziała: dobrze ci z oczu patrzy, będzie dobrze.